Witam Państwa. Elżbieta Gas. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć Państwu o tym, że duch ludzki na wszystko musi wyrazić zgodę. Tutaj wszystko dzieje się za zgodą ducha. Rozum jest narzędziem dla ducha. Ponieważ człowieka na ziemi od dawna to gadzie plemię chce zniewolić. Od 2200 lat temu są pierwsze wzmianki na temat Sanhedrynu, na temat tego, właściwie to się mówi Sanedryn, pisze się Sanhedryn. Pierwsze wzmianki na temat, że w ogóle najbogatsze rodziny zbierały się po to, żeby już knuć jakieś tam plany przeciwko ludziom. 2200 lat temu. Wszystko oczywiście dzieje się za zgodą ducha, ponieważ 2000 lat temu Pan Jezus Chrystus, Nazarejczyk, został bestialsko zamordowany w więzieniu. I zgoniono winę na ludzi, że była droga krzyżowa, że paru żołnierzy pilnowało. Absolutnie bez możliwości, ponieważ ludzie byli wtedy bardzo butni i tych paru żołnierzy roznieśliby na kawałki. Tym bardziej, że oni sami mówią, że ludzie licznie przychodzili na spotkania z Panem Jezusem Chrystusem Nazarejczykiem.
Proszę Państwa, ówczesny arcykapłan żydowski Józef Kajfasz wydał wyrok na Pana Jezusa Chrystusa Nazarejczyka. Wydał wyrok i go wykonał. Bestialsko torturowano i zamordowano. Oczywiście zgoniono to wszystko, że to wina ludzi, że odkupił winy ludzi i tak dalej. Proszę Państwa, czy oddalibyście swojego syna, żeby odkupił winy tych różnych dziwnych ludzi, alkoholiczków, pijaczków, morderców, złodziei i różnych innych? No jak to? Przecież to w ogóle wbrew rozsądkowi. Ale od wielu, wielu pokoleń, w sumie w Polsce od 1000 lat jest okupacja Polski. Od 1000 lat, od momentu, kiedy zaczęto wprowadzać tą katolicką religię. Od wtedy jest praktycznie, mogę powiedzieć, krok po kroku zniewolenie Polaka. Każdego Polaka. Przez 400 lat karano ludzi, co jest w Google, możecie sobie to wygooglować Państwo. Karano Polaków za niechodzenie do kościoła od 1300 do 1700 roku. Karano w wysokości od 1 do 10 groszy. Byli specjalnie wyznaczeni pracownicy, którzy pilnowali, aby wszyscy poszli do tego tak zwanego kościoła. Dla mnie to jest ubytek, bo tam ludziom ubywa. Ubywa energia, ubywa wszystko. Proszę Państwa, to już jest zniewolenie. Jak można komuś nakazać, żeby robił coś wbrew swojej woli? Przez 2000 lat ludzie mieli szansę na to, aby się zmienić, aby zmienić wszystko na ziemi. Niestety ludzie na to pozwolili, ludzie na to się zgodzili, na to, co dzisiaj się dzieje na ziemi. Jest zgoda prawie 8 miliardów ludzi.
Żeby gadzie plemię, 1000 rodzin, które dałoby się czapkami przykryć, zniewoliło prawie 8 miliardów ludzi. Jak to możliwe? Duch ma wolną wolę i prawo wyboru. To duch decyduje o tym, co się zadzieje z nim na ziemi. Duchy mają szansę zmiany, ale muszą się zbuntować wszędzie. Wystarczy 20% ludzi, świadomych ludzi, świadomych siebie ducha. Rozum jest sługą ducha. Są trzy prawa na ziemi, trzy prawa obowiązujące, prawa Pana Stworzyciela. Prawo ciążenia, to co duchowe idzie do góry, to co ziemskie ciągnie w dół. I to jest prawo ciążenia. Prawo przyciągania jednorodnego. Czyli zawsze alkoholik będzie przyciągał alkoholika. Duchowy człowiek będzie przyciągał duchowego człowieka. Narkoman będzie przyciągał narkomana. To jest prawo przyciągania jednorodnego. Kobieta, która jest w ciąży, przyciągnie do siebie ducha, który będzie w tym momencie do niej jednorodny. W tym momencie, kiedy duch schodzi w ciało, 4,5 miesiąca dla osoby, dla kobiety, która pierwszy raz rodzi, 4 miesiące dla kobiety, która tam któryś raz z kolei rodzi, bo wtedy duch schodzi troszkę wcześniej. Natomiast i pilnuje sobie tego miejsca, ale schodzi jako jednorodny. Jeśli kobieta w tym czasie, kiedy duch będzie schodził i się zdenerwuje, no to wejdzie zupełnie inny duch. Bo ten, który miał zejść, będzie bez bycia jednorodny z tą kobietą, z tą matką, która ma go urodzić. To jest prawo przyciągania jednorodnego. Ktoś jak będzie kłamał, przyciągnie kłamczuchy. Ktoś jak będzie mówił prawdę, przyciągnie ludzi, którzy mówią prawdę. Tak to się właśnie dzieje. To są trzy prawa, które działają samoczynnie. Trzecim prawem, które działa samoczynnie, jest prawo przyczyny i skutku. To, co mówimy, to do nas wraca.
To, co dajemy, to dostajemy z powrotem. Jeśli ja będę kogoś oceniać, to ja będę oceniana. Cały czas mówię o tym, że jeżeli ktoś do was mówi o kimś, to on ocenia tego kogoś poprzez swoje działania. On mówi, pokazuje wam, jaki jest. Mówi, ja jestem taki. On bez mówienia o tej trzeciej osobie. On mówi o sobie. Jeśli ktoś do was krzyczy, że jesteś taki, siaki, owaki, to ja się śmieję, bo ja wiem, że on mówi o sobie. To do ciebie wróci, człowieku, to co mówisz. Mówisz i masz. A już największą hipokryzją jest to, że ktoś do was tiu, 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 pięknie, ach, wspaniale, jaki jesteś piękny, śliczny i w ogóle. Tylko się odwrócisz, wbija ci nóż w plecy. Oczywiście krytykuje, ocenia. To jest największa hipokryzja. To są te dwie twarze. To jest człowiek bardzo toksyczny. Nazywam takich ludzi toksycznymi manipulantami. Takich ludzi należy omijać z daleka. Jak ktoś zaczyna chwalić, bardzo uważam na to. Ja wiem, jak ja wyglądam. Ja wiem, jaką mam wiedzę. Ja widzę. Po to mam oczy, po to mam trzecie oko, widzenie duchowe. Po to mam podpowiedzi, jestem prowadzona. Doskonale czuję. Owszem, ufam ludziom, ponieważ wiem, że można mi zaufać. I ufam bezgranicznie. Niestety to jest bardzo złe, ponieważ to są ci toksyczni manipulanci. Ale uczę się odróżniać tych ludzi i omijać z daleka szerokim łukiem. Wracam do zgody ducha. Nawet zgoda ducha jest na to, jak ma odejść z ciała. Duch wyraża zgodę. Bez jego zgody, bez zadziania się tutaj na ziemi cokolwiek. Pamiętajmy jeszcze jedną rzecz, że jeśli ktoś jest dzisiaj ofiarą, w poprzedniej inkarnacji był katem.
W następnej inkarnacji będzie znowu katem. A ten kat, który był katem, urodzi się jako ofiara, bo duch potrzebuje przeżyć jedną stronę i drugą stronę. Bycia ofiarą i bycia katem, żeby mógł wyciągnąć wnioski. I w kolejnych inkarnacjach zupełnie inaczej działać. Bez zgody ducha, bez możliwości zadziania się tutaj czegokolwiek. My schodząc na ziemię wybieramy sobie ciało, kraj, w jakim chcemy zejść, rodziców wybieramy sobie, doświadczenia, wszystko to, co tutaj chcemy doświadczyć. Pamiętajmy, że duch ma wolną wolę, prawo wyboru i musi mieć świadomość siebie ducha. To jest bardzo ważne, ta świadomość siebie ducha. Jeśli większość ludzi obecnie będzie miało świadomość siebie ducha, to to gadzie plemię nie ma żadnych szans. Żadnych. Dlatego tak uczono ludzi rozumowego pojmowania świata. Na ostatnim szkoleniu pokazałam ludziom różnicę pomiędzy rozumem a uczuciem, ponieważ istnieje taka różnica. Rozumem wybieramy zupełnie co innego, a co innego wybieramy uczuciem. Nawet nieraz pytam się, czy młodych mężczyzn, czy młode kobiety, jakby wybrali sobie partnera. No niestety większość osób wyraźnie mówi, że musi być piękny, śliczny, bogaty, no najlepiej książę z bajki albo księżniczka z bajki. Niestety uczucie jest to zupełnie coś innego. My wybieramy wnętrze człowieka. To, co jest na zewnątrz, to opakowanie jest mało ważne. Ponieważ we wnętrzu człowieka są te cechy jednorodne. I jeśli spotkamy kogoś, na kogo tylko spojrzymy, jego wzrok, uśmiech, jego wnętrze na nas zadziała, to to jest właśnie uczucie, miłość, ta jednorodność. I wtedy to jest najszczęśliwszy związek, jaki może być wtedy, kiedy wibrujemy tymi samymi energiami. Mamy te same cechy do przepracowania. Mamy takie same zainteresowania.
Wtedy taki związek jest najszczęśliwszy. Wtedy wszystko można zbudować. Jeżeli jest tylko pożądanie w związku, że mi się ktoś podoba, to jest na chwilę seks i to praktycznie koniec uczucia. I taki związek się rozpadnie. Jak jest uczucie, to ono trwa, to się pielęgnuje. Tak jak brudzi się ubranie, czy brudzi się mieszkanie, tak samo człowiek brudzi się energetycznie. Czyszczenie musi być człowieka, musi mieć świadomość tego, że te energie muszą być czyszczone. Ja wiem, że tu uczono człowieka tak, że tu się samo to dzieje, samo się nic nie zadzieje. To nie tak wszyscy mówią, że czekają, aż przyjdzie Pan Jezus Chrystus i tutaj zmieni wszystko, szczeli palcami i wszystko się zadzieje. Nie. To my. Ludzie tutaj na ziemi, ci, którzy są w stworzeniu, potrzebują zawalczyć o swoją wolność. Jeżeli zawalczymy o tą wolność, wszystko się poukłada właściwie. A jak będziemy bez zawalczenia o wolność, to ostatecznie Pan Stworzyciel uruchomi wydarzenia, potężne wydarzenia. To wszystko wtedy się zawali. My tutaj będziemy budować wszystko od nowa. Wszystko od A do Z. Nowe prawa, nowe wszystko. Ziemia się musi poprzewracać, żebyśmy mieli czystą ziemię, żebyśmy mogli w naturze wszystko na nowo wytworzyć. Bo to, co zostało z ziemią zrobione w tej chwili, ta chemia, tyle ile tej chemii sztucznie wytworzonej jest wlewane w ziemię dla szkody człowieka, to jest bez pojęcia, to się nie mieści normalnie w pojęciu tego wszystkiego, co tu zostało zrobione. Już nie mówię o tych elektrycznych samochodach i o tym wszystkim, co się tu wciska ludziom. Ta bogata, patologiczna władza lata odrzutowcami, samolotami, to nie szkodzi, tak? Ale samochód, który ma troszkę spalin, bardzo szkodzi wszystkim ludziom na ziemi. Ale żeby wmówić takie kłamstwa, to po to tylko, żeby zapanować nad tymi ludźmi, żeby zniewolić tych ludzi.
Proszę Państwa, po co w Stanach Zjednoczonych to gadzie plemię ma po 20 dzieci? Po co? Zastanówcie się. Nie wiem zresztą, czy ludzie wiecie o tym w ogóle, bo to jest wszystko tak trochę skrywane. Chociaż bardzo dużo ludzi o tym mówi. Po co tutaj ta islamizacja Europy? Po co tutaj ta wojna na Ukrainie? Ale na pewno jedno jest dobre. Polska to kraj wybrany. Polacy to naród wybrany. Polacy są bezpieczni w Polsce. Tu jesteśmy bezpieczni, ale żaden inny naród tutaj bez bycia bezpieczny. W wydarzeniach ci wszyscy ludzie zginą. Jeżeli przyłączą Ukrainę do Polski, to będzie Polska, wibracja Polski. A więc ten naród ukraiński, ten, który tam się osiedla w tej chwili, to gadzie plemię, będzie bez bycia bezpieczny. Ja tylko czekam, żeby przyłączyli. Czy sobie zdają z tego sprawę, czy nie, to ich sprawa. Ale ja mam tego świadomość. I są ludzie, którzy też mają tego świadomość. Wydarzenia będą bardzo mocne. Muszą te wydarzenia wyryć piętno na duchu, żeby nigdy w życiu, żeby nigdy więcej duch był bez tworzenia takich patologicznych układów, jakie obecnie są na Ziemi. Nigdy więcej. Pieniądze nigdy bez możliwości bycia celem w życiu. Dlaczego to wszystko bez dzielenia jest na ziemi równomiernie dla wszystkich? Wszyscy mogliby żyć tak. Po co są biliony na kontach tych ludzi? Po co? Co im to da? A drugi człowiek w innym kraju ledwo koniec z końcem wiąże. To się musi skończyć. Musi nastąpić na ziemi równowaga energetyczna. To jest proces, który następuje w tej chwili. Jest przebiegunowanie ziemi. Musi się to zadziać.
Dla ludzi, którzy się rozwijają duchowo, którzy mają świadomość siebie ducha. Znajdzie się 5 metrów placu, 10 metrów, nie wiem, tyle ile potrzeba. I zostaną ochronieni przed tym, co się zadzieje. I ci ludzie, którzy mają pozostać na ziemi, dzieci indygo. Kolor indygo z tęczy się wyrzuca, dlatego że boją się dzieci indygo. A dzieci indygo jest 8% na ziemi. 8%. Damy radę. Każdy duch schodząc na ziemię, ja o tym non-stop mówię, odkryj swoją moc, moc słowa, moc ducha i moc wiary. Moc, którą masz. Owszem, trzeba pościągać te blokady, które są zakładane. Blokada trzeciego oka, blokada serca, blokada splotu słonecznego. To trzeba koniecznie pościągać. Bez zakładania sobie tego. Zresztą spadnie ludziom opaska z oczu. Spadnie. Przychodzą ludzie i określają się. Jestem za albo przeciw. Przed chwilą właśnie był człowiek, który się jasno określił. Okulary. Czego nie chce widzieć, że te okulary nosi. Mamy wszystko widzieć. To wszystko jest dla nas. Stworzenie mową Pana Stworzyciela. Większość tych znaków, które używa to gadzie plemię, to są znaki Pana Stworzyciela. Ja w następnym filmie postaram się Państwu te znaki pokazać wszystkie i co one oznaczają, ponieważ to jest ważne dla wszystkich, dla tych, którzy chcą słyszeć, widzieć, odczuwać. Kierujemy się uczuciem. Rozum człowieka jest narzędziem dla ducha, do logicznego myślenia, do kojarzenia faktów i do wyciągania wniosków z doświadczeń. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że im więcej mówię prawdy, tym bardziej ludzie się mnie boją.
Mówią to nawet, przychodzą i mówią, że się boją. Prawdy. Mówcie prawdę, przestaniecie się bać. Mówmy wszyscy prawdę, taka jaka jest. Odkryj moc natury. Natura może wszystko. Ale musimy wrócić do tej natury. Mamy bardzo mocny system odpornościowy. Ale niestety zaszczepieni ludzie, system odpornościowy jest tak słaby, że tragedia. Ale to są wybory. To jest wybór. Ma prawo każdy do wyboru. I to są wybory. Niestety to jest zły wybór, ale to jest wybór ducha. Bez zgody ducha byłoby bez zrobienia tego. Natomiast duch wyraził zgodę na to, co się z nim dzieje tutaj na ziemi. Ale ja wiem, że i tak wygramy. Polska kraj wybrany. Polacy naród wybrany. Polacy są bezpieczni tylko i wyłącznie w Polsce. Dlatego zależało tym ludziom, żeby Polacy wyjechali z Polski. Bez możliwości. Kto wyjechał, to wyjechał. Kto wrócił, to wrócił. Kto został, to jest. Ja już nawet w tej chwili to bardzo się zastanawiam nawet do wyjechania za granicę tu blisko, bo mam świadomość tego, że jestem bezpieczna w Polsce, kraju wybranym. I jako naród wybrany jesteśmy bezpieczni tutaj w Polsce. To są nasze wibracje. Nasze owoce są dla nas najkorzystniejsze. Tu rosnące warzywa są dla nas najkorzystniejsze. To samo z mięsem, ze wszystkim. To, co tutaj rośnie, to, co jest tutaj wytwarzane, dla nas jest najkorzystniejsze. Jeszcze raz powtórzę. Odkryj swoją moc. Moc ducha, moc słowa i moc wiary. Dziękuję bardzo i do usłyszenia ponownie.